Hej, witajcie. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować najnowszą nagrodę wypuszczoną od Wargamingu, którą oczywiście gracze dostawali za ukończenie, a właściwie zebranie iluś tam tokenów z bitew rankingowych. I dzisiaj właśnie trafiła ona na konta osób, które sobie na to zasłużyły. Na wstępie bardzo dziękuję Papiczakowi, mojemu koledze z klanu, który udostępnił mi swoje konto i pozwolił tak naprawdę zagrać pierwszą bitwę tym czołgiem. Ogólnie jest to oczywiście medzik niemiecki 9 poziomu, który ma 320 alfy. O penetracji za chwilę powiemy. Czas przeładowania 6,65, jak widzicie na takiej konfiguracji, czyli załoga czteroperkowa, standardowe wyposażenie z czekoladką. Depresja bardzo fajna, minus 8 stopni, 1,76 czas celowania, czyli naprawdę bardzo krótko. Celność 0,29, co jest <laughs> naprawdę bardzo dobrym wynikiem. No i uszkodzenie na minutę to jest 2889, prawie 3000. Jeśli chodzi o HP-ki, to mamy ich 1750. Pancerza kadłuba raczej nie ma, 120 mm na dziewiątkach, ósemkach. Nie oszukujmy się, że dingać nie będzie. Ale za to już jest ciekawie na wieży, ponieważ mamy 250 mm z przodu. Garnków większych nie ma. Więc no, może być ciekawie granie na wieżę, zobaczymy, jaka mapa się trafi, a nuż będzie okazja, żeby spróbować. Jeśli chodzi o mobilność, to jedzie 60 do przodu, 20 do tyłu maksymalnie. Moc na tonę to jest 18 niecałe. Stosunek oczywiście koni mechanicznych do masy. No i w sumie najważniejszych tyle, no. Jeszcze zasięg spotowania 450 razem z tymi wszystkimi perkami, czekoladką i wentylacją. Czy coś jeszcze warto o nim powiedzieć? Oczywiście, tak jak powiedziałem, trafił do osób, które zyskały ileś tam tokenów na rankedach, czyli nie jest tak, że nagle każdy gracz będzie go miał w garażu, ponieważ ja na przykład zagrałem tylko jeden sezon rankingówek, także naprawdę się spiąłem, a tak to sobie odpuściłem, bo naprawdę już nie miałem cierpliwości, nie chciało mi się, więc na przykład ja takiego pojazdu nie dostałem, tak jak pewnie większość z was, więc nie zdziwcie się, <laughs> jeśli nie będziecie mieli go oczywiście na swoim koncie. No i co, mapka to Prochorówka, więc nie ukrywam, że dosyć mocno średnia. Jedna arta. Na razie sobie przysnajpię chyba, aha, nasz light w ogóle awczy. Przysnajpię sobie na początku w lesie. I zobaczymy, co to z tego będzie.
No, jak widzimy, jedzie 50 na godzinę w terenie, więc nie jest źle. Śmieszny ma taki kształt. Dosyć nietypowo wygląda. O, EBR jak się zapuścił. Ha, ha. Dobre żarty. Dostał raz. On będzie wyjeżdżał, czy zdążę? Niestety nie. Ale zobaczcie, jakie to kółko jest małe. Praktycznie jakbym na sztrycu strzelał. Niech ten gość zajmie tu krzaka. Pasywa, żeby to świecić. Medy są tam, to mnie trochę nie ten... Nie podoba mi się, że tutaj same te deki będą. Aha, nasz T49 już wyparował. A. Dobra, ja zmienię flankę. Korzystając z jego mobilności, ponieważ tutaj bez lighta jesteśmy naprawdę... Okej, ich light. Dobra, jeden light. Pewnie strzelił z pasywa stąd. Tak. Pamiętajcie, żeby stojąc lightem w pasywie nigdy nie strzelać, bo to wiadomo, że największa głupota, jaką można zrobić, w szczególności na takim pasywie jak on stał. Na full openie. No tutaj gra definitywnie nie ma sensu. Nasz light jeździ po tej stronie, oni mają dużo TD-ków, więc tylko jak tylko dostanę spota, od razu wyparuję. Średnia mapka definitywnie. Teraz pytanie. Spróbuję zagrać tu w mieście może. Emil. Bo będzie ciężko go połamać na wieżę. Znaczy przebić go tam w wieżę, nie połamać. Ten T95 jak tam raszuje. Dobra. 430 PR tutaj stoi, no. Po co? Przecież tutaj nic nie spotuje. Aha, T55, a fajnie, że zmieniłem flankę, to tam się dostają spota. Totalnie bez sensu stoi. Jak ja medem stoję za nim praktycznie. Nie mogę grać zbyt agresywnie, ponieważ Ten Emil może mi wyklipować, co nie byłoby zbyt, zbyt dobre. Okej, łuk raszuje. O, tu słaby przestrzał. Raz. On chyba ładuje, wyklikał się w tego. Aj, mogłem gąskę. Bez sensu zrobiłem. Stał tam dokładnie. Teraz siadło. Zdjęty. Okej, Tor to jest, no ale się skupi na moich, więc 7-2, to nie bitewka. Co? Okej. Ciekawe. Trzeba goldy łączyć chyba. Tylko Stritz może być na snajpie. W sumie mogę go spuszować. Aha, dobra. Dobra, SKD. Strzelił. Dobity. Co jest z tym działem? No trzeba skupiać się naprawdę do końca. No takie pewne strzały muszą wchodzić, no. Okej, Stritz niestety obrywa. No pamiętajcie, że jak widzicie Stritza, zawsze bijcie go w bok. Nieważne pod jakim kątem. Zawsze w bok, bo boki ma naprawdę miękkie. I tam ładnie wchodzi. Dobra. Całkiem fajna bitewka. Powiem szczerze. Szybka, ale mimo to coś zrobiłem. 3,5 tysiąca. Jak widzimy, fioletowy kolor. Statystyki już chyba są na tym czołgu, ponieważ on w WOcie już jest jakiś czas. Community contributorzy, wydaje mi się, że ten czołg mieli wcześniej do testowania. O ile się nie mylę.
Więc druga klasa w pierwszej bitwie. Coś tam odbiłem, jak widzicie strzał od 50 TP, coś tam od Sztrica na tą wieżę. I naprawdę czołg wydaje się być bardzo fajnym. Top exp, top damage, 1100 bazowego expa. Całkiem przyjemnie, więc naprawdę fajna propozycja. Znaczy propozycja, no po prostu fajna nagroda. Powiem szczerze, że trochę szkoda, że na 9. poziomie. Bo 9. poziom to jest tak, ani nie na CW, ani nie na tarcie, ani nie na żadną twierdzę, tylko po prostu typowo na randomki niestety. Znaczy niestety, no mamy fajny czołg, w którym można pojeździć i naprawdę coś fajnie zrobić. Jeśli chodzi jeszcze o inne nagrody, to oprócz tego czołgu, na przykład Papiczak mówił, że dostał tam 2,5 tysiąca golda, fioletowy dosyłacz, fioletową stabilizację, ileś tam obligacji, więc naprawdę ten czołg jest fajnym dodatkiem do takich standardowych nagród. Plus do tego jeszcze na 2.6.0 chyba miał, ja go znajdę tutaj, na 2.6.0 taki kamuflaż dostał, więc naprawdę ten czołg jest fajnym dodatkiem do tych typowych nagród i naprawdę kto ma, ten się może cieszyć. Ja powiem szczerze, że no trochę żałuję, bo wiadomo, że zawsze fajną premkę warto mieć dodatkowo w garażu. Pytanie, czy on ma lepsze zarabianie? Nie, niestety nie ma bonusu do zarabiania, ale ma lepsze, no wiadomo, więcej expa dostaje. Znaczy szybciej załogę się na nim szkoli. Z mojej strony to tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeszcze raz dziękuję Papiczakowi za udostępnienie mi konta. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym czołgu i czy wam się udało go zdobyć. No ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!